Wiedziałem, że będą kłopoty.
Przy obcych. Wątpię, żeby to
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jak wygląda życie tutaj?
Jeśli przysłali cię magnaci, powiedz im, że nie szukam kłopotów. Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Wystarcza mi to, co nam dają.
Mam już dość.
Nikt mnie nie przysyła. Dopiero co tu przybyłem.
Żółtodziób, tak? Nowi zawsze pakują się w jakieś paskudne kłopoty. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, jasne?
Chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o waszym obozie.
Powinieneś pogadać z cieniami. Oni będą mogli powiedzieć ci więcej niż ja. Tylko uważaj na siebie. Większości z nich nie można ufać do końca. To nie mój problem.
Kto tu rządzi?
Fletcher, Bloodwyn i Szakal zbierają w zewnętrznym pierścieniu pieniądze za ochronę. Każdy z nich ma swój rewir. Tak długo jak są po twojej stronie, jesteś bezpieczny.
Inni nie powinni.
Ludzie zawsze gadają.
Chcę do was dołączyć.
Nie bardzo wiem, czemu miałbyś chcieć na ochotnika pracować w kopalni. Ludzi takich jak ty spodziewałbym się raczej w zamkowej straży. Ludzie zawsze gadają.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tylko zachowaj to.
Hej, ty!
Hej, ty! Wynoś się stąd! Mądra decyzja.
Hej, ty!
A, rozruba!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz! Cholera! Nawet nie masz rudy!